Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Ninja, to jest kolejny gameplay z gry Tomb Raider Underworld. Dzisiaj będziemy, no nie będziemy, dzisiaj sobie rozpoczniemy naszą przygodę na wyspie Chiang Mai. Co nas tutaj będzie czekać na tej mroźnej i dość klimatycznej w sumie wyspie. Wjechaliśmy sobie motorkiem. No i cóż, myślę, że sobie musimy pojechać na dół i zobaczymy, co nam nas będzie czekać. Spokojnie. Za bardzo się nie możemy rozpędzać w takich wąskich korytarzach. Bo zaraz coś byśmy wjebali. Dobra, cóż to takiego? Mamy jakieś drzwi i mamy szachę. Dobra, ej, właśnie. Klawisze mi się pomyliły. Czachę można aktywować. Open the door. Dobra, skakuj na motor i jedziemy dalej. O, cóż to takiego? Tak mamy zjeżdżać, tak. Na to wygląda. Dobra. Mniejsza z tym. Czy to jest potworek? Tak, to jest potworek. Ale jak szybko przejdziemy, to może go olejemy. Dobra. Dobra, może mnie gonić. Dobra, na razie zjeżdżamy. Spokojnie, spokojnie. Aj, mamy i drugiego przeciwnika. Ale sprytnie go ominęliśmy. Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Nie ma co się rozpędzać. Tutaj bokiem przejedziemy. Bardzo ładnie. Okej, bez większych problemów. O, fucking shit. Szybko, szybko. Nie, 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 nie. Nie, jedź, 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 jedź. Jedź! Go, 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 Lara. Dobra, udało się, super. O, ciebie rozjechaliśmy, kolego, przykro mi. Przejedziemy, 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 przejedziemy. Przejechaliśmy. Ajdź, uważaj, bo w to wrąbimy. Dobra. Delikatnie tylko. Małe stuknięcie, nic nie stało. Dobra, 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 okej, okej. Dobra, dotarliśmy na sam dół chyba. No i cóż, mamy tu jakieś wielkie wrota.
Hall of the Slain.
Pałac Poległych.
Valhalla, Odin's Hall, where the warriors who died in battle came to feast and prepare to fight in the final battle of Ragnarok.
That makes this Valgrind the Gate of the Dead. Old is that gate, and how to unbolt it, few now know. Where are the Valkyries when you need them?
Damy radę. Dobra. Houston, mamy problem. Dobra. Strzelaj. Dobra, spróbujmy go rozwalić, bo w innym wypadku to się może źle dla nas skończyć. Dobra. Ajajajajajaj, szybko, szybko, szybko. Fucking shit! Myślałem, że jeszcze mam trochę życia. No, było ono czerwone, ale to drugie. Dobra, mniejsza z tym. Załatwimy ich inaczej. Ajajaj. Czekajcie. Na którym był rzut granatem? Muszę zobaczyć. Chwilka. Konfiguracja nie pada. Sterowanie. Konfiguracja przycisków. Granat caps lock. No dobra. Robimy. No mam fajnego pomysłu. A on się go trzyma. Eksplozja. Wiemy! Wiemy! Ale chwileczkę, jeżeli rozwalę jej granat, to w takim wypadku nie trzeba już nic innego robić. Pierdzielamy. O! By było, apteczki niestety nie mamy, więc się nie uzdrowimy za bardzo. Cóż to takiego? Wydaje mi się, że to wypadło z tego. No, chyba coś ich zadziałało. Dobra. Potrzebujemy drugiego. Mamy i tutaj drugi. Dobra. Podejrzewam, że kolejny będzie fuck. Myślałem, że rozwalimy jakiś kluczowy przedmiot, ale chyba tak na szczęście nie jest. Dobra, i mamy tutaj jeszcze jeden. Nie wiem, czy będzie potrzeba jeszcze coś aktywować, czy też nie. Nie.
Trochę nam się tutaj pokręciło. Ale wydaje mi się, że to będzie nam jakąś spójną... To się kręci non-stop. Okej. Tak więc mamy wyższą szkołę. Dobra, słuchajcie, bez obijania w bawełnę musimy gdzieś tam się znaleźć, żeby można było wyskoczyć na to. Więc słuchajcie, chyba widzę tutaj kilka takich miejsc. No bo... O, patrzcie, a nie, stąd zaczynamy! A, no to tak, to się możemy pobawić. Dobra. Fajna zabawa. Okej. I jesteśmy wyżej. Spróbujmy się tego chycić. Cóż tutaj dalej mamy? Cóż tutaj dalej mamy? Aha, to takie jaja. Dobra. Fajnie zrobione, podoba mi się. Dość oryginalne. Dobra, musimy tutaj raczej przejść na lewo. Wskakuj na to. Dobra, i teraz gdzie trzeba skoczyć? A jaś, nie tak. O, może jak w tą stronę? No. No dobra, jesteśmy na jakiejś nieruchomej części. No, weźmy sobie już tego achievementa, skoro jesteśmy. Czy tam jakąś znajdźkę, mniejsza z tym, jak to się nazywa. Dobra, no to spróbujmy sobie iść gdzieś tutaj dalej, nie? Fuck, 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 fuck! Fucking shit, ja nie chciałem. Dobra, nic się nie stało, raz, dwa tam. A, fajnie, mamy tutaj checkpointa, właśnie zapomniałem. Dobra, to spróbujmy może... Czekajcie, kurczę, no bo tutaj się trzeba jakoś dostać, no. Czy tego byśmy chcieli, czy nie, jakoś tam musimy wyjść. Tylko jak no właśnie wyskoczyć, no to jest właśnie ten mały problem. Ja za bardzo nie wiem, jak to zrobić. To jakby może coś tutaj... Aha, dobra, okej, to już rozumiem. Właśnie już mi tak nachodziło na myśl, że trzeba to nałożyć na siebie. Czyli podejrzewam, że nie tylko ten poziom będzie się składał z czegoś takiego. Ale dobra, póki co idziemy w górę, jest okej. Także tutaj trzeba wyskoczyć na pewno. To trzeba będzie wyskoczyć na tą powyżej. Lara, przygotuj się. 3, 2, 1, 0, jump! Okej, znów dziewczyna. Dobra, następny poziom musimy przejść tutaj. Okej, udało się. Op. Dobra, i teraz trzeba tutaj wskoczyć na tą wajchę. Czy nie wajchę, no na ten taki. O. Dobra, mniejsza z tym, wiecie, o co chodzi.
Dobra, i tutaj chyba musimy powtórzyć sobie przygodę. Okej, przynajmniej coś się tutaj nie kręci w końcu. O, tylko już się samo kręci. Dobra. No to spróbujmy iść wyżej. No fajna taka mini łamigłówka. Lubię coś takiego. Dobra, raz, dwa. Na to można wskoczyć. Trzeba teraz 3, 2, 1, 0, skacz. Dobra. Oh fuck. Czekajcie. Chyba jak to bucha, to lepiej, żeby na to nie wejść. Słuchajcie, do góry nie wyskoczymy. Musimy się tego chwycić. Dobra, jakoś tak. Jako tako się trzymamy. Dobra. O fuck. Inteligentne. Wskakuj! Lara, co ty robisz, dziewczyno? Trzymaj się. Dobrze, że nie giniemy, bo wtedy byłoby to hardkorowe. Czy no dałoby się przejść, ale stwierdzam fakt, że byłoby to pewnie zbyt trudne. Skakuj! Muszę iść na lewo. Skakuj do góry. Dobra, wzięliśmy sobie apteczkę, chociaż nie wiem nawet kiedy ją zdobyłem. Ale dobra, jesteśmy dalej na jakimś stabilnym gruncie, a do końca wieżyczki jeszcze troszeczkę zostało. Ale mamy na szczęście checkpointa, więc... O, jest i achievement. Już zaczynam chyba polubić te achievementy. Dobra, trzeba tutaj troszeczkę pokręcić. Jak to w sumie sam za bardzo nie wiem. Ale miejmy nadzieję, że coś się zaraz wydarzy. No i coś się wydarzyło. Mamy jakiś promień światła, prawdopodobnie trzeba go będzie skierować. Przynajmniej tak mi się wydaje, czymś tam skierować. Czekajcie, gdzie jest ten promień światła, bo mi on zniknął. A nie chcę później się wracać, niepotrzebnie. Nie no dobra, jest na tej pozycji. Chyba jest okej, no ale kurczę, nie ma tu jakiejś szybszej drogi powrotu? No, trzeba iść jeszcze w górę. Cholerka, sam nie wiem. Czekajcie, może przejedźmy dalej, bo jak widzicie nie jest to jedno tylko takie miejsce.
A chyba tylko jedno działające. Chyba tak. To było to miejsce? Tak, to było to miejsce, dobra. Zostawmy to więc tak jak było. Kurczę, odnoszę wrażenie, że to nie wszystko, co musimy tutaj zrobić. Tam wyżej się już chyba niestety no wyjść nie da. Stąd tam też nie doskoczymy. A szkoda. Dobra, no nic. W razie schodzimy w dół. Będzie dość trudne. Znaczy, trudne jak trudne, w sumie może nie aż tak nawet. Dobra, i raz, i dwa. Tam. Nie takie straszne jak to ten, jest takie przysłowie. Nie takie straszne diabeł jak go malują. Tak, dobrze mówię? Mniejsza z tym. Chciałem coś powiedzieć, natomiast nie wyszło mi to. Dobra, skaczemy. Jump! Fucking shit. Źle wycelowałem. Chciałem, żeby po prostu spadła i się chyciła tej poręczy. Byłoby tak 10 razy szybciej. No kurczę, jak widzicie sami, tak leci to jak leci. Ale spróbuj. Fuck, za wcześnie. <laughs> Za wcześnie, za wcześnie. Spróbuję dłużej przytrzymać. Bo nie chce mi się po prostu schodzić tak długo. Dobra. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze już! No, gicior, da się. Da się, to miło, to miło, że się da. Dobra, zeszliśmy. No to teraz trzeba zejść niżej. Fucking shit, no przecież czemu ona się tego nie chyciła, jak skoczyłem równo kuźwa z tym na dole. Ech. Zaś odtąd. No dobra, no to już przejdźmy, nie będę przedłużać. Mhm. Dobra, stąd tutaj raz, dwa zaskoczymy. Tylko hop, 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 hop. Dobra. Hop, kolki. Dobra, chyciliśmy się. Dobra, sorki, że troszkę oberwałaś, musisz mi to wybaczyć.
Mamy źródełko światła. A coś za dużo ono nam... Chyba że... Kurde, no wydaje mi się, że chyba nawet... Nie, nie mówcie mi tylko, że ja niepotrzebnie stamtąd schodziłem. Błagam, tylko mi tego nie mówcie. Czy to coś da? No sam cholerka nie wiem. Mamy dwa promienie światła. Cholera, chyba nie wszystkie aktywowaliśmy, chyba nie wszystkie. Odnoszę wrażenie, że było ich więcej. Dobra. Tam co jakiś poziom się zdarzały te właśnie takie do obkręcania. Więc musimy iść jeszcze raz. No nic, trudno. Skaczemy. Jeszcze raz. Dobra. Jest ok. Dobra, przejdziemy na lewo. Go, go. O, i choćby na przykład właśnie tego chyba nie aktywowaliśmy, o ile jest w ogóle taka możliwość. Jest możliwość. Trzeba każde tak właśnie poobkręcać. Kurczę, niestety nie zwróciłem na to wcześniej uwagi. No, mój błąd, przyznaję się do tego. Ale jak widzicie, gram na spontana i to się liczy. Widzicie, mamy trzy promienie światła i chyba potrzebujemy jeszcze jeden. I wtedy może coś się zaktywuje, może coś się stanie. Dobra, niech to zostanie tak jak jest. Ja tego nie chcę ruszać. Dobra, no to spróbujmy teraz pójść gdzieś tam dalej. 1, 0, go! O, już tak na farcie można powiedzieć. Dobra, i raz. I wyżej teraz trzeba. Dobra, idzie, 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 idzie. Jest gicior. Dobra. Okej, tego chyba nie aktywowaliśmy, więc pora to zrobić. Aktywowaliśmy tylko ten pierwszy na dole i ten górny po środku. Tak więc chyba to jest ten ostatni. Okej, mamy 4 promienie światła. I nasze drzwi stoją otworem. Chyba. Nie, nie, nie. Kurwa. Odblokowano wpis w dzienniku. Wiecie co? Wydaje mi się, że wszystko, co mogliśmy zrobić na tej wieży, to zrobiliśmy właśnie w tym momencie. Kurczę, dla pewności. W sumie nie mamy daleko, a może coś tam na górze się zaktywowało. Też pewnie byłoby to pokazane w filmiku. Nie, no przecież tam na górze nie było żadnego wejścia, co ty pierdolisz. Schodzimy na dół. Dobra, spróbujmy na hardcora, bo nie chce mi się naprawdę. Dobra, da się. Okej. Czy mamy tu poniżej jakąś wejchę? No mamy, skaczemy. Dobra. No nie, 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 nie. Nie w ten sposób. No ale czekajcie, no bo stąd jakoś tam... Dobra, o właśnie tak, bardzo ładnie. Co prawda troszeczkę nie zrobiłem tego poprawnie, <laughs> ale co tam. Liczy się pomysłowość i kreatywność. Dobra. Okej. I jest gicior. Tutaj musimy... Fuh. Dobra, jest git. Prawdopodobnie byśmy przeżyli ten upadek, ale no skończyłby się on zmaleniem naszego poziomu HPK. Dobra, da się aktywować czachę? Rozsuwajmy wielką czachę. Bez skojarzeń. Dobra, bierzemy motorek, czyli naszego bajka i jedziemy. Dobra. No to go. Mamy pająki. Jezus! Straszyłem się. Dobra, mamy jakieś towarzystwo, ale jemy je. Chociaż nie wiem, w którą stronę tutaj trzeba będzie jechać. Kurczę.
Epicka muzyka się nam włączyła, ale to za bardzo chyba. Dobra, czekajcie, bo go przejechaliśmy. No i go dobijemy przy okazji. Nie, dobra, z niego nic nie ma. Okej, dobra, słuchajcie, czyli sytuacja wygląda następująco. Trafiliśmy do jakiegoś ślepego zaułka, z którego za bardzo nie widać wyjścia. Ale to nie jest na darmo chyba tutaj. Chociaż... Kto to wie? No, słuchajcie, przyszliśmy stąd. To i gdzieś tutaj trzeba zmierzać. Tylko kurczę, gdzie to jest teraz wyjście jakieś? Mogliśmy też równie dobrze wstąpić w drogę, gdzie był tylko ten achievement. To się czasem zdarza. Ale nie, no ta epicka muzyka to tak troszeczkę... To już strasznie dużo tych achievementów tutaj, może faktycznie to jest tylko droga, która prowadziła do nich. Nie, aż za dużo ich. Ale nic, pod koniec gry się troszkę tym pobawimy. Chociaż jak mówię, ja tego nie chcę zbierać, no ale jak już widzę, no to nie będę tak perfidnie obok tego przechodził, nie? Tylko już się schylę i wezmę. Ale tak to wygląda jednak niestety, że to jest tylko jakaś tam ukryta sekwencja z achievementami. Dobra. Troszkę się cofnijmy. Okej. Czekajcie, czy tutaj... Nie, tutaj nie było. Nie ma tutaj za bardzo dużo światła, natomiast czekajcie, tu mamy jakąś ścieżkę. Nie, dobra, stąd przyjechaliśmy? Tak, stąd przyjechaliśmy i powinniśmy skręcić w prawo, a my skręciliśmy w lewo. Chyba. Dobra, no to jedziemy. A go! Jest znowu tylko problem. Dobra, rozwalony. No to okej, myślę, że stąd już gdzieś tutaj możemy podziałać. Nad jakimś wyjściem. Przynajmniej takowe by się zdało. Dobra. Coś mi mówi, że powinienem tutaj jakoś wyskoczyć, ale no chyba niestety za bardzo się nie da. Kurczę. W takim wypadku... Gdzie tutaj iść? Gdzie tutaj iść? To pytanie zbyt często się pojawia w tej grze. Dobra, no słuchajcie, przybyliśmy stąd. No to racjonalnie myśląc...
Chyba tędy. Ominęliśmy to. Tak, aha, dobra. Nie widzieliśmy tego, ominęliśmy to i ruszyliśmy w stronę, gdzie był kolejny achievement. Kurwa, to powinno być tak zrobione, że nie powinniśmy na nich natrafić najnormalniej w świecie. A ja najnormalniej w świecie, gdy chcę przejść grę bez jakichś specjalnych dodatków, to kuźwa non stop na nie trafiam, ale mniejsza z tym, gra i tak jest zajebista. I po sprawie. No czekajcie, zobaczmy, czy w prawo. Dobra, tu podejrzewam, że będzie achievement, skoro trzeba się schylać. Więc jedźmy tędy! To jest spore to. Tutaj na pewno mamy jakiś achievement, mogę się założyć. Dobra, mniejsza z tym. Jedziemy dalej. Dobra, nie tędy. Dobra, pojedziemy w takim razie tak. Dobra, rozumiem, że tam się mamy dostać. Znaczy, ja mogę sobie tutaj spokojnie strzelać, a oni mi gówno zrobią. Hehehe. I co? O. Jeszcze kolega został. Dobra, kolega martwy, bo... Dobra, no to słuchajcie, musimy się tutaj jakoś dostać. No, wydaje mi się, że... Nie, nie tędy? Jak to nie tędy? To którędy? Aha, dobra, okej, rozumiem. Taka oto mała zagadka. Dobra. No cóż, motorek musi tam zostać jak na razie. Dobra, mamy kolejnych przeciwników! O. I dostał. Dobra, spróbujmy go. Wielkie młotki! Trzymaj się. Fucking shit, skacz! Aha, to była interakcja. O. <laughs> Wybaczcie. Dobra, to nie marnuję naboi w takim razie na ciebie, frajerze. A nie, chyba trzeba. Ja kopię z półobrotu i nawet nie obrywam. No i to lubię. Dobra, niewielkie młotki się zaktywowują.
Dobra, a my musimy podjąć błyskawiczną decyzję i wyskoczyć. No. O fuck! Kurczę no. Nie sądziłem, że tam to się tak szybko złamie. Dobrze, moi drodzy, tą część gry zostawimy sobie na kolejny raz, bo wygląda ona coraz bardziej epicko i chcę sobie troszeczkę na nią, powiedzmy, smaka narobić, tak żeby się fajnie, tak po prostu już kurczę, tak myślę sobie o tej grze, myślę, myślę i tak w końcu nadejdzie ten dzień, w którym bym sobie nią zagrał. Tak więc to tyle, myślę, że wam się podobało, pozdrawiam was bardzo serdecznie, trzymajcie się, do zobaczenia.